Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witamy w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, nauczycielem, którego służba skupia się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
And now, here's Andrew.
A teraz oddajemy głos Andrew.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm nearing the end of my third week of teaching on the subject that I've entitled, The War is Over.
Zbliżamy się do końca trzeciego tygodnia nauczania na temat, który zatytułowałem Wojna się skończyła.
I have a book on that, a study guide that's about a 300-page study guide.
Mam na ten temat książkę oraz podręcznik. Mam również płyty CD i DVD z tym nauczaniem, więc zachęcam Cię, żebyś je zdobył.
I have CDs and DVDs, and I encourage you to get this. The things that I've been talking about the last few days are radical.
Rzeczy, które omawiam przez ostatnie kilka dni, są radykalne.
This is some of the most radical stuff.
To są jedne z najbardziej radykalnych rzeczy.
And I'm taking it from a passage of Scripture
Zaczerpnąłem je z fragmentu Pisma Świętego, którego często używałem w tym bożonarodzeniowym czasie.
that is used a lot during this Christmas season. In Luke chapter 1 is the instance of Gabriel coming to Zacharias and then Mary and announcing the birth of Jesus.
W Ewangelii Łukasza mamy opis wydarzenia, w którym anioł, Gabriel, przyszedł do Zachariasza i Marii, ogłaszając narodziny Jezusa.
And then in chapter 2 is the actual birth of Jesus, Luke chapter 2.
A w rozdziale drugim mamy faktyczne narodziny Jezusa.
And the angels appeared unto the shepherds and they said, "Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill towards men.
W tym samym rozdziale aniołowie objawili się pasterzom i powiedzieli: chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój wobec ludzi dobra wola.
And I'm wanting to kind of capitalize on that because we hear this phrase a lot, but it's nearly always misinterpreted and misapplied.
Chcę się na tym skupić, ponieważ często słyszymy tę frazę, jednakże jest ona źle tłumaczona i niewłaściwie stosowana.
The average way that you're going to hear this used during this Christmas season is talking about peace among men.
Zazwyczaj podczas Bożego Narodzenia usłyszysz ten fragment w odniesieniu do pokoju między ludźmi.
But I'm telling you, it's not talking about peace among men.
Ale chcę ci powiedzieć, że on nie mówi o pokoju między ludźmi, a on mówi o pokoju od Boga względem ludzi.
It's talking about peace from God towards man. How could there be peace between God and man?
Nie mogło być wcześniej pokoju między Bogiem a ludźmi, ponieważ grzech sprowadził Boży gniew.
Because sin had separated. Sin brought the wrath of God.
To z powodu grzechu trwała wojna ze strony Boga względem ludzi.
There was a war from God against man because of sin.
Jak więc mógł zapanować pokój między Bogiem a ludźmi?
How could there be peace between God and man? It's because Jesus paid the price.
Dzięki Jezusowi, który zapłacił cenę pokoju.
And I spent all last week talking about that from Isaiah chapter 40 and chapter 52, 53, and 54 of Isaiah.
Przez cały poprzedni tydzień mówiłem o tym na podstawie Księgi Izajasza z rozdziałów 40, 52, 53 i 54.
And I spent all last week talking about that.
W tym tygodniu mówiłem o tym, że Jezus zapłacił za nasze grzechy, przeszłe, teraźniejsze i nawet przyszłe.
This week I've been talking about how that Jesus has paid for our sins, past, present, and even future sins.
Grzechy, których jeszcze nawet nie popełniłeś, zostały już zapłacone.
Sins that you haven't even committed yet have already been paid for. If you don't know Jesus personally, that's not going to automatically benefit you unless you make Jesus your personal Savior.
Jeżeli nie znasz Jezusa osobiście, to dopóki nie uczynisz Go swoim Zbawicielem, te rzeczy nie przyniosą ci korzyści.
That's the only way to access this grace that has been poured out on mankind.
To jedyna droga, aby dostąpić tej łaski, która została wylana na ludzkość.
And if you do know Jesus personally, then all of your sins have been paid for, past, present, and even future sins.
Jeśli znasz Jezusa osobiście, to wszystkie twoje grzechy, przeszłe, teraźniejsze i przyszłe, zostały zapłacone.
And that is a radical concept. The average Christian doesn't believe that.
I to jest radykalne.
The average Christian believes you're only forgiven of sins up until the point when you get born again, and then every sin you confess, you got to get repented on and under the blood.
Przeciętny chrześcijanin nie wierzy w to. Przeciętny chrześcijanin wierzy, że przebaczono mu grzechy, które popełnił do chwili narodzenia się na nowo.
And there's variations of what they think will happen if you don't.
Później z każdego popełnionego grzechu trzeba pokutować i oddawać go pod krew.
The extreme interpretation is that you lose your salvation every time you sin and you got to be born again again.
A później są różne zdania na temat tego, co się stanie, jeśli tego nie zrobisz. Skrajna interpretacja mówi, że tracisz zbawienie zawsze, kiedy grzeszysz i musisz narodzić się na nowo, na nowo.
A lesser interpretation, but still the same concept is that you don't lose your salvation, you just lose the benefits. God Won't answer your prayer.
Lżejsza interpretacja, choć ma tę samą koncepcję, polega na tym, że nie tracisz swojego zbawienia, ale tracisz korzyści z niego płynące.
He won't fellowship with you. He won't use you. He won't bless you. Both of those are wrong. Your sins have been atoned for, past, present, and future.
Bóg nie odpowie na twoje modlitwy. Nie będzie miał z tobą relacji, nie użyje cię, nie będzie ci błogosławił.
Again, I dealt with that. In the first 3 days of this week, I have just hammered this point over and over and over.
Oba założenia są niewłaściwe. Twój grzech został zapłacony, przeszły, teraźniejszy i przyszły.
If you missed this, please get this teaching.
Już to omówiłem.
You aren't going to hear this very many places.
Przez pierwsze 3 dni tego tygodnia nieustannie to powtarzałem. Jeśli przeoczyłeś te odcinki, to zdobądź to nauczanie.
You know, when the Lord showed this to me and I first said this, I had never, ever heard a person say that all of our sins, past, present, and future, were atoned for.
Nie usłyszysz o tym w zbyt wielu miejscach. Kiedy Pan mi to pokazał i po raz pierwszy o tym powiedziałem, nigdy wcześniej nie słyszałem, żeby ktoś mówił, że wszystkie nasze grzechy zostały przebaczone, przeszły, teraźniejsze i przyszłe.
I'd heard the Word say it. I've shown scriptures here. There's at least 5 different times here in Hebrews chapter 9 that it makes the point that our sins were atoned for one time.
Zobaczyłem, jak o tym mówi Słowo Boże. Pokazałem wersety w tym programie. Co najmniej 5 razy w liście do Hebrajczyków, rozdział 9, jest powiedziane, że za nasze grzechy została złożona ofiara tylko raz, a werset 12 mówi, że otrzymaliśmy wieczne odkupienie.
And verse 12 says we've received eternal redemption. Verse 15 says we've received eternal inheritance. That's what the Word says.
W wersecie 15 czytamy, że otrzymaliśmy wieczne dziedzictwo.
I've never heard anybody else say this.
Tak mówi Pismo Święte, ale nigdy nie słyszałem, żeby ktoś jeszcze o tym mówił.
Since that time, I've heard other people that have started preaching this. But it's what the Word says.
Od niedawna słyszę, że niektórzy zaczęli tak głosić, ale tak mówi Pismo Święte i chociaż nie jest to przesłanie głównego nurtu chrześcijaństwa, to nie oznacza, że to jest błąd.
So just because it's not mainstream Christianity doesn't mean that it's wrong. It's in the Word. And please get these materials before you reject this. I know it's not what most people have heard, but it is the truth.
To znajduje się w Słowie Bożym, więc proszę, wysłuchaj tego nauczania do końca, zanim je odrzucisz.
So I've already dealt with this in Hebrews chapter 9.
Wiem, że większość o tym nie słyszała, ale to jest prawdą.
The next verse, remember that men are the ones that put chapter and verse divisions in Scripture, and they did this for the purpose of reference.
Tak więc omówiłem to na podstawie listu do Hebrajczyków, rozdział 9. Kolejny werset. Pamiętaj, że to ludzie dodali rozdziały i wersety do Pisma Świętego w celach referencyjnych.
It's easy for me to turn to this and reference and tell you exactly where I am, and you can turn in your Bible and look at it.
Dzięki temu łatwo mi podać miejsce, w którym dokładnie się znajduję, a ty możesz je odnaleźć i przeczytać w swojej Biblii.
There's nothing wrong with chapter and verses, but what I'm saying is it is not a different thought.
W rozdziałach i wersetach nie ma nic złego.
Just because I've gone from Hebrews chapter 9, verse 28 to Hebrews chapter 10, verse 1, it's not a different thought.
Chodzi mi o to, że to nie jest inna myśl. To, że z listu do Hebrajczyków, rozdział 9, werset 28, przeszedłem do rozdziału 10, rozdział 1, nie oznacza, że to jest inna myśl.
He didn't unplug. This isn't a separate teaching. This is the exact same thing. He's continuing on from the exact thing that we've been talking about all this week.
Autor nie przerwał, to nie jest oddzielne nauczanie. Mówi dokładnie o tym samym.
And in chapter 10, verse 1, he says, for.
Autor kontynuuje dokładnie ten sam wątek, który omawiamy od początku tygodnia.
The word for is a conjunction. It is linking this statement to the previous verse.
List do Hebrajczyków 10:1 zawiera w sobie słowo bowiem, które jest spójnikiem.
So again, that's another confirmation that this isn't a separate teaching. He's continuing to talk about the same thing, that Jesus paid for our sins once forever, once for all time.
Jest to połączenie z poprzednim wersetem, więc to kolejne potwierdzenie, że to nie jest odrębne nauczanie. Autor kontynuuje tę samą myśl. Jezus zapłacił za nasze grzechy raz na zawsze, raz na wszystkie czasy.
Chapter 10, verse 1, for the law, having a shadow of good things to come, and not the very image of the things, can never with those sacrifices which they offered year by year, continually make the comers thereunto perfect.
List do Hebrajczyków 10:1. Prawo bowiem, zawierające cień przyszłych dóbr, a nie sam obraz rzeczy, nie może nigdy przez te same ofiary, które co roku są nieustannie składane, czynić doskonałymi tych, którzy przychodzą.
That's what I've said a bunch of times in the last couple of days. In verse 2, for then would they not have ceased to be offered?
I o tym mówiłem wielokrotnie przez kilka ostatnich dni. Werset drugi.
There's a question mark there.
Bo czyż nie zaprzestano by ich składać?
This is a question.
Tutaj jest znak zapytania.
He's saying that the Old Testament sacrifices never perfected anything.
To jest pytanie.
They were only symbolic.
Autor mówi, że ofiary Starego Testamentu nigdy niczego nie udoskonaliły.
They couldn't actually deal with the situation. If they could have really forgiven sin, then wouldn't they have ceased to be offered these sacrifices?
One były tylko symboliczne. Nie mogły faktycznie pomóc w danej sytuacji. Gdyby mogły przebaczyć grzech, to czy nie przestano by składać tych ofiar?
And the answer obviously is yes. And he goes on to say, because that the worshipers once purged should have had no more conscience of sin.
Odpowiedź brzmi oczywiście tak. I czytamy dalej, że ci, którzy składają, gdyby zostali raz oczyszczeni, nie powinni mieć już więcej świadomości grzechu.
Now, it's obvious that The Old Testament sacrifices couldn't atone for sin.
To oczywiste, że ofiary Starego Testamentu nie mogły zapłacić za grzech.
It says it right here. It says in Hebrews chapter 9.
Czytamy o tym w liście do Hebrajczyków, rozdział 9.
But the New Testament sacrifice of Jesus could work.
Ale nowotestamentowa ofiara Jezusa mogła tego dokonać.
It did work. And because of it, what was unobtainable under the Old Covenant, which is no more conscience of sin, should be the norm under the New Covenant, where we should have no more sin consciousness.
Ona tego dokonała i dlatego to, co było nie do osiągnięcia w Starym Testamencie, czyli brak świadomości grzechu, powinno być normą w Nowym Testamencie, gdzie powinniśmy nie mieć świadomości grzechu.
You know, that is one radical, radical thought.
To jest wielka, radykalna prawda.
Not only do most Christians not walk in no sin consciousness, but most Christians don't even believe this is a positive good thing.
Większość chrześcijan nie tylko nie chodzi w braku świadomości grzechu, ale większość z nich w ogóle nie wierzy, że to jest coś dobrego.
Religion has taught us that we should live with a sense of unworthiness and condemnation.
Religia nauczyła nas, że powinniśmy żyć w poczuciu bezwartościowości i w potępieniu.
And when we approach the Lord, you know, I was raised in church, and I've heard this hundreds, maybe thousands of times, people saying, oh, Lord, we're so unworthy to come before you.
A kiedy przychodzimy do Pana, wychowałem się w kościele i chyba tysiące razy słyszałem, jak ludzie mówili: Panie, jesteśmy niegodni, by stawać przed Tobą, na nic nie zasługujemy.
We don't deserve anything. Oh, God. And they just come bowing and scraping and things like this.
Och, Boże!
Well, I admit that in myself, if you just look at my own performance, I am not worthy.
Przychodzą bijąc pokłony i kajając się. Przyznam, że sam w sobie, kiedy patrzę na moje dokonania, nie jestem godny.
I agree with that, but what they're missing is that I'm not just in myself.
Zgadzam się z tym, ale ludzie przeoczają fakt, że ja już nie jestem tylko sobą.
When I got born again, my spirit was changed, and I became the righteousness of God in 2 Corinthians 5:21.
Kiedy narodziłem się na nowo, mój duch uległ przemianie i stałem się w nim sprawiedliwością Bożą. List do Koryntian 5:21.
In my spirit, I'm righteous.
W moim duchu jestem sprawiedliwy, a w Ewangelii Jana 4:24 czytamy: Bóg jest duchem, więc ci, którzy Go czczą, powinni Go czcić w duchu i w prawdzie.
And John 4:24 says, God is a spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and in truth. If you are going to really connect with God, you've got to come before Him in your spirit, the part of you that is righteous and holy, not this flesh that is unworthy.
Jeśli masz zamiar naprawdę mieć jedność z Bogiem, musisz przychodzić do Niego w swoim duchu, w tej części ciebie, która jest sprawiedliwa i święta, a nie w tym niegodnym ciele.
You have to come before Him in spirit.
Musisz przyjść do Niego w duchu.
So a person who approaches God and says, oh God, we're so unworthy.
Tak więc osoba, która przychodzi do Boga i mówi: Boże, jesteśmy tacy niegodni, Boże, na nic nie zasługujemy, przychodzimy do Ciebie w uniżeniu, przychodzi do Boga w swojej cielesności.
God, we don't deserve anything. We come before you so humbly. And they approach God like that, they're approaching God in the flesh. They aren't worshiping God in the spirit, because your spirit isn't unholy.
Nie oddaje czci Bogu w duchu, jej duch jest święty, on nie jest niesprawiedliwy.
It isn't unrighteous. Ephesians chapter 4, verse 24 says to put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness.
W liście do Efezjan 4:24 czytamy, żebyśmy włożyli na siebie nowego człowieka, który jest stworzony z Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości.
Your born-again spirit is as righteous and holy and pure as Jesus is.
Twój narodzony na nowo duch jest tak samo sprawiedliwy, święty i czysty jak Jezus.
1 John 4:17 says, as He is, so are we in this world.
Pierwszy list Jana 4:17, jaki On jest, tacy i my jesteśmy na tym świecie.
Your body's not like that.
Twoje ciało nie jest takie, twój umysł też taki nie jest, ale twój duch jest święty i czysty, tak jak Jezus.
Your mind's not like that, but your spirit is as holy and pure as Jesus is. And so if you worship Him in spirit and in truth, then you should have no more sin consciousness, because there isn't any sin in your spirit.
Jeśli uwielbiasz Go w duchu i w prawdzie, to nie powinieneś mieć świadomości grzechu, ponieważ w twoim duchu nie ma żadnego grzechu.
You are sanctified. You are perfected forever.
Jesteś uświęcony, jesteś udoskonalony na zawsze. To są naprawdę niesamowite stwierdzenia i jak już powiedziałem, bardzo niewielu chrześcijan tego doświadcza,
Man, those are awesome, awesome statements. And like I said, very few Christians have ever experienced this, and even fewer Christians even believe this is something positive.
a jeszcze mniej wierzy, że to jest coś pozytywnego.
They have embraced sin consciousness, unworthiness thinking, and think that this is just a wonderful way to be.
Przyjęli świadomość grzechu i myślenie, że są niegodni i uważają, że to jest wspaniałe.
Man, I could just go off in a different direction, but I want to continue with these verses and get down to some other truths right here.
Mógłbym teraz pójść w innym kierunku, ale chcę kontynuować czytanie, by dojść do innych prawd tu zawartych.
In verse 3 it says, but in those sacrifices, in other words, if you do this according to the Old Testament way of doing things, in those sacrifices there is a remembrance again made of sins every year.
W wersecie trzecim czytamy, a jednak przez te ofiary, innymi słowy, jeśli postępujesz według Starego Testamentu, to przez te ofiary co roku przypomina się grzechy.
And sad to say, in most Christians under the New Covenant, there is still a remembrance made of sins.
Smutne, ale u większości chrześcijan będących pod Nowym Przymierzem codziennie trwa przypominanie popełnionych grzechów.
Every day, every minute, we are sin conscious.
Jesteśmy świadomi grzechów w każdej chwili.
This is the way it was under the Old Covenant, but it was an inferior covenant.
Tak było pod Starym Przymierzem, ale to było gorsze przymierze, ono było tylko symboliczne.
It was only symbolic. It couldn't really take away sins, and it couldn't purge your conscience. But in the New Testament, you are a brand new creature, and you ought to be free from sin
Ono nie mogło zabrać grzechów i nie mogło oczyścić twojego sumienia. Ale w Nowym Testamencie jesteś zupełnie nowym stworzeniem i powinieneś być wolny od potępienia grzechu i świadomości swojego grzechu.
condemnation, an awareness of your sin. In verse 4, for it is not possible that the blood of bulls and of goats should take away sins.
Werset czwarty. Niemożliwe jest bowiem, aby krew wołów i kozłów gładziła grzechy.
You know, that's obvious. How can a bull or a goat atone for what I've done?
Wiesz, to jest oczywiste. W jaki sposób byk czy koza mogłaby zapłacić za to, co zrobiłem?
It was only symbolic. It was just a picture.
Ono było symboliczne.
It was a shadow. It's amazing how people miss this.
To był tylko obraz, to był tylko cień.
But under the New Covenant, in case you hadn't noticed, in the New Testament church, we don't offer blood sacrifices.
Zadziwiające, że ludzie to przeoczają. W Nowym Przymierzu, jeśli jeszcze tego nie zauważyłeś, w Nowotestamentowym Kościele nie składamy krwawych ofiar.
There are still some people in the earth today that offer blood sacrifices.
Są jeszcze na ziemi ludzie, którzy składają krwawe ofiary.
Some of my Bible college graduates went up to a remote, remote part of the Soviet Union up in northern Russia, and there were still people offering blood sacrifices up there.
Jeden z absolwentów mojej szkoły biblijnej pojechał do bardzo odległej części północnej Rosji, gdzie byli ludzie, którzy nadal składali krwawe ofiary.
It is still done. But you know, in the Christian church and the influence that the Christian church has had over the world, we don't offer blood sacrifices today because it ended with Jesus.
To się wciąż dzieje, ale w Kościele chrześcijańskim i dzięki jego wpływowi na świecie nie składamy już krwawych ofiar, ponieważ to się zakończyło z Jezusem.
Jesus ended it. They were only pointing towards that there needed to be a sacrifice.
Jezus to zakończył. One tylko wskazywały, że będzie potrzebna ofiara.
It was a constant reminder.
To było nieustanne przypomnienie, ale teraz jesteśmy w Nowym Przymierzu i nie potrzebujemy przypominania.
But now we're in the new covenant and we don't need a reminder. We've got the real deal. We need to remember what has already been done, not what needs to be done.
Mamy coś prawdziwego. Potrzebujemy pamiętać o tym, co już zostało zrobione, a nie o tym, co musi zostać zrobione.
Man, that's huge. That's huge. In verse 5 it says, wherefore, when he cometh into the world, he saith, this is talking about Jesus, sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me.
To jest wielkie, ogromne. W wersecie 5 czytamy, dlatego przychodząc na świat, mówi, chodzi o Jezusa, ofiary ani daru nie chciałeś, ale przygotowałeś mi ciało.
In other words, it wasn't just going to be some animal that was going to be sacrificed.
Inaczej mówiąc, na ofiarę nie miało być przeznaczone jakieś zwierzę.
God prepared a physical human body for Jesus to live in, and that body was going to be the sacrifice that took away the sins of the world.
Bóg przygotował dla Jezusa fizyczne ludzkie ciało, aby w nim żył, które miało być ofiarą, która wymarze grzechy całego świata. Werset 6.
In verse 6 it says, in burnt offerings and sacrifices for sin thou hast had no pleasure.
Całopalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie.
The Lord gave these sacrifices not for himself, but for us, to show us, to serve as a constant reminder that there needed to be a payment for sin.
Pan ustanowił te ofiary nie dla siebie, ale dla nas, aby nam nieustannie przypominały, że za grzech musi być zapłata.
Romans 6:23 says the wages of sin is death.
List do Rzymian 6:23.
And so instead of us dying, he allowed an animal to die in our place.
Zapłatą bowiem za grzech jest śmierć, więc w zamian za naszą śmierć Bóg pozwolił, aby w nasze miejsce umierało zwierzę, ale to był tylko symbol.
But it was only a symbol. It was a type and a shadow that death needed to be paid for every sin.
To był obraz tego, że śmierć musi być zapłatą za każdy grzech.
And so the Lord Really didn't take any pleasure in these animal sacrifices.
Więc Bóg rzeczywiście nie czerpał żadnej przyjemności z ofiar zwierzęcych.
It was for our benefit, to show us that we needed blood to be spilt for our sin.
One były dla naszej korzyści. Miały nam pokazać, że za nasz grzech musi zostać przelana krew.
In verse 7 it says, Then said I, Lo, I come in the volume of the book it is written of me to do thy will, O God.
W wersecie 7 czytamy, wtedy powiedziałem, oto przychodzę. Na początku księgi jest napisane o mnie, abym spełniał Twoją wolę, o Boże.
Above when he said sacrifice and offering, or you could say before he said sacrifice and offering and burnt offerings and offerings for sin thou wouldest not, neither hast pleasure therein, which are offered by the law.
Można powiedzieć, że zanim powiedział, całopalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie, ani ich nie chciałeś, są one nakazane przez prawo. Powiedział, oto przychodzę, aby wypełnić Twoją wolę, o Boże.
Then he said, Lo, I come to do thy will, O God. In other words, before he said this, he took away the sacrifices by inserting himself and making his own self a sacrifice for our sins.
Innymi słowy, zanim to powiedział, oddalił tamte ofiary i zajął ich miejsce, czyniąc samego siebie ofiarą za nasze grzechy.
That's the way that this is saying.
Tak zostało to tutaj ujęte. W wersecie 10 czytamy, za sprawą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
In verse 10 it says, By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Remember again that chapter 10 is not a new thought from chapter 9.
<clears throat> Pamiętaj, że rozdział 10 nie mówi o czymś innym niż rozdział 9.
I've already showed you about 5 different times in Hebrews chapter 9 that he was making the point that Jesus entered in once into the holy place and obtained eternal redemption, that through one offering he has obtained eternal inheritance, that it's appointed unto man to die, and after that the judgment.
Na podstawie listu do Hebrajczyków, rozdział 9, pokazałem już około 5 razy, że Jezus wszedł tylko raz do miejsca Najświętszego i uzyskał wieczne odkupienie, że przez jedną ofiarę zdobył dla nas wieczne dziedzictwo, że człowiekowi jest dane raz umrzeć, a potem sąd. Więc Chrystus raz umarł za nasze grzechy, a teraz jest zmartwychwstały dla naszego usprawiedliwienia.
Likewise, Jesus once died for our sins, and now he's risen for our justification. It's made this point over and over, and here it is making the same point, and it's saying, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Autor wciąż o tym przypomina i tutaj także mówi o tym samym. Za sprawą tej woli jesteśmy uświęceni przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
Now, if words mean anything, this means that you were sanctified.
Jeśli słowa mają jakiekolwiek znaczenie, to tutaj jest powiedziane, że zostałeś uświęcony.
The word sanctified means holy or set apart. You were made holy not by what you do, but by putting faith in the sacrifice of Jesus.
Uświęcony oznacza święty, oddzielony. Zostałeś uczyniony świętym nie przez to, co robisz, ale przez wiarę w ofiarę Jezusa.
And when you accepted that, you were made holy, sanctified once for all.
Kiedy ją przyjąłeś, zostałeś uczyniony świętym, uświęconym raz na zawsze.
And again, people just overwhelmed with this and think, but I've sinned since then.
Powtórzę, że ludzi to przerasta i wtedy zaczynają myśleć, ale od tamtej pory zgrzeszyłem.
That's because you only look in the physical realm, and with your action you've done something wrong.
Jest tak, ponieważ patrzą tylko na świat fizyczny.
With your mind you've thought wrong, but your born-again part of you was not contaminated by that sin.
Może uczyniłeś coś złego, może pomyślałeś o czymś niewłaściwym, ale twój narodzony na nowo duch nie został skażony tym grzechem. W liście do Efezjan, pierwszym rozdziale, 13 wersecie jest powiedziane, że kiedyś, kiedy uwierzyłeś, zostałeś zapieczętowany Duchem Świętym obietnicy.
Ephesians chapter 1, verse 13 says that once you believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Your body wasn't sealed, your mind wasn't sealed, but your spirit, the part of you that got born again, was created in righteousness and holiness, was sealed, vacuum packed, protected by the Holy Spirit.
Twoje ciało nie zostało zapieczętowane, twój umysł nie został zapieczętowany, ale twój duch, ta część ciebie, która narodziła się na nowo, został stworzony w sprawiedliwości i świętości, został zapieczętowany, zapakowany próżniowo, ochroniony przez Ducha Świętego.
And if a Christian sins, that sin enters into your physical body, and it'll give Satan an inroad to give you physical problems, sickness, things like this.
Jeśli chrześcijanin zgrzeszy, jego grzech wkracza w jego fizyczne ciało i daje szatanowi drogę do tworzenia fizycznych problemów, chorób i tym podobne.
It'll enter into your mind, into your emotions, and it'll give discouragement and depression, condemnation.
Wkracza także w jego umysł, w jego emocje i wnosi zniechęcenie, depresję i potępienie.
But your spirit has been sealed by the Holy Spirit, and that sin does not penetrate this seal.
Ale twój duch został zapieczętowany przez Ducha Świętego i grzech nie przebija się przez tę pieczęć.
Therefore, your spirit that was created in righteousness and true holiness, Ephesians 4:24, it was sealed, and that sin doesn't penetrate that seal, and so that holiness and that righteousness that you were created with remains there.
Twój duch, który został stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości, został zapieczętowany i grzech nie przebija się przez tę pieczęć. Tak więc ta świętość i sprawiedliwość, z którymi zostałeś stworzony, pozostają w nim.
Since God is a spirit, John 4:24, He is a spirit.
Bóg jest duchem, Ewangelia Jana 4:24, i patrzy na ciebie w duchu i wciąż widzi ciebie sprawiedliwym, świętym i czystym.
He is looking at you in the spirit, and God still sees you righteous and holy and pure. You were sanctified, made holy and righteous once for all.
Zostałeś uświęcony, uczyniony świętym raz na zawsze.
Man, that's awesome.
To jest wspaniałe. To jest najwspanialsza wiadomość na całej planecie.
This is the greatest news on the planet. This is the greatest thing, and sad to say, most Christians don't really understand this.
To jest najwspanialsze, a jednak smutno o tym mówić, że większość chrześcijan tak naprawdę tego nie rozumie.
Even though I'm saying this, some of you are just saying, how can this be?
Pomimo tego, że o tym mówię, niektórzy z was mówią, jak to możliwe?
Because it's so contrary to everything you've been taught. But I challenge you to let the Word of God get in the way of what you believe.
Ponieważ jest to sprzeczne ze wszystkim, czego cię uczono. Stawiam ci wyzwanie. Pozwól Słowu Bożemu stanąć na drodze tego, w co wierzysz.
Let the Word of God dominate you more than religious traditions.
Niech Słowo Boże zdominuje cię bardziej niż religijna tradycja.
This is about the sixth or seventh time in just a few verses that I've read that he says you are sanctified by the offering of the body of Jesus Christ once for all.
To już siódmy raz lub ósmy, gdzie zaledwie z kilku wersetów przeczytałem, że jesteś uświęcony przez ofiarowanie ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
Now, like I was making a point on Monday of this week, the for all in this verse, verse 10, is in italics.
Tak jak powiedziałem w poniedziałkowym odcinku tego tygodnia, słowo na zawsze w wersecie 10 jest podane kursywą, czyli zostało dodane w celu łatwiejszego zrozumienia.
And so it was added for clarification. And some people might think, well, maybe this means that you were sanctified once for all people, but not for all time.
Niektórzy więc mogą powiedzieć, może to oznacza, że zostaliśmy uświęceni raz, wszyscy ludzie, ale nie raz na zawsze.
That could be up for debate, but if you'll read it in context, you'll find out that it's talking about once for all time, that it's eternal redemption and eternal inheritance.
Można o tym debatować, z kontekstu jednak wynika, że chodzi o raz na zawsze, o wieczne odkupienie i o wieczne dziedzictwo.
Look at the context. In the very next verse, it goes back to contrasting this new covenant with the old covenant, and it says in verse 11, and every priest standeth daily, ministering and offering oftentimes the same sacrifices which can never take away sins.
Spójrz na kontekst. Kolejny werset ponownie porównuje Nowe Przymierze ze Starym Przymierzem i w wersecie 11 czytamy: A każdy kapłan staje codziennie do wykonywania służby Bożej, wiele razy składając te same ofiary, które nigdy nie mogą zgładzić grzechów.
But this man, talking about Jesus, after he had offered one sacrifice for sins forever.
Lecz ten, chodzi o Jezusa, gdy złożył jedną ofiarę za grzechy na zawsze.
Now see, the context right here shows you that this isn't talking about one sacrifice just for all people, but then that sacrifice has to be made over and over and over again.
Jak widzisz, kontekst pokazuje, że nie chodzi o jedną ofiarę za wszystkich ludzi, którą później trzeba co chwilę składać od nowa.
No, it's talking about one sacrifice for sins forever is what it says in verse 12.
Werset 12 mówi o jednej ofierze za grzech złożonej na zawsze.
So going back again to the first of verse 12, it says, but this man, Jesus, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God, from henceforth expecting till his enemies be made his footstool.
Zacznijmy ponownie od wersetu 12. Lecz ten, gdy złożył jedną ofiarę za grzechy na zawsze, zasiadł po prawicy Boga, oczekując odtąd, aż jego nieprzyjaciele będą położeni jako podnóżek pod jego stopy.
For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified.
Jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy są uświęceni.
Verse 10 says you were sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Werset 10 mówi, że zostałeś uświęcony przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze.
And verse 14 says that if you were sanctified, you have been perfected forever.
A werset 14 mówi, że skoro zostałeś uświęcony, to zostałeś uczyniony doskonałym na zawsze.
Not just perfected until the next time you mess up, until the next time you sin, and then you got to repent and get that under the blood and be born again again.
Nie tylko do chwili, aż znów coś zepsujesz, aż znów zgrzeszysz i wtedy musisz pokutować, oddać ten grzech pod przykrycie krwi i narodzić się na nowo, na nowo.
No, you were sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all, and then once you were sanctified, you have been made perfect forever.
Nie, zostałeś uświęcony przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze, a później zostałeś uczyniony doskonałym na zawsze.
And again, as I say this, I've taught on these things many times, but I know that there's people that just flip the dial.
Często o tym nauczam, a jednak wiem, że są ludzie, którzy przypadkiem włączyli ten program.
This may be the only program of mine that you've ever watched or ever will watch.
To może być mój jedyny program, który widziałeś lub który kiedykolwiek obejrzysz, więc muszę powiedzieć o tych rzeczach.
And so I've got to say these things. This isn't talking about your physical body being perfect.
Tutaj nie jest powiedziane, że twoje fizyczne ciało zostało uczynione doskonałym.
Your physical body isn't perfect. There's some of us that have zits and wrinkles and ugly and baldness and overweight and just on and on you could go.
Twoje fizyczne ciało nie jest doskonałe. Niektórzy z nas mają pryszcze, zmarszczki, łysinę, nadwagę i tak dalej. Nie jesteśmy udoskonaleni w naszym fizycznym ciele.
We aren't perfect in our physical body. We've got a promise that we are going to receive a glorified body, but you haven't had that yet.
Mamy obietnicę, że otrzymamy uwielbione ciało, ale jeszcze go nie posiadasz.
Your body isn't perfect.
Twoje ciało nie jest doskonałe.
And it's not talking about your soul, your mental, emotional part.
Nie mówi także o twojej duszy mentalnej i emocjonalnej części ciebie.
That's not the part of you that's perfect. It says in 1 Corinthians chapter 13 that now we only know in part and we only prophesy in part.
Ta część ciebie także nie jest doskonała. W liście do Koryntian, 13 rozdziale czytamy, że mamy cząstkową wiedzę i cząstkowo prorokujemy, ale kiedy przyjdzie to, co doskonałe, wtedy to, co cząstkowe przeminie.
But when that which is perfect is come, then that which is in part will be done away. We haven't received that perfect mind and soul yet.
Nie otrzymaliśmy jeszcze doskonałego umysłu, duszy, wciąż jesteśmy ograniczeni.
We still are limited. Your body and your soul aren't perfect, but your spirit is perfect.
Twoje ciało i dusza nie są doskonałe, ale twój duch jest doskonały i o tym mówią te fragmenty.
And this is what he's talking about. That in the spirit realm, the part of you that was born again, that became a new creature, you are now completely brand new.
W duchowym wymiarze, w tej części ciebie, która narodziła się na nowo i stała się nowym stworzeniem, jesteś w tej chwili zupełnie nowy.
You are holy and pure.
Jesteś święty i czysty.
You are sanctified and perfected forever.
Jesteś uświęcony i udoskonalony na zawsze. Chodzi o twojego ducha.
It's your spirit. And you can see that because right here in this same book, remember what I said about the chapter and verse divisions.
Widać to, ponieważ w tym samym liście. Pamiętaj, co powiedziałem o podziałach na rozdziały i wersety.
They're for reference, but it doesn't change the topic.
One pomagają w odnajdywaniu, ale nie zmieniają tematu.
It doesn't change the subject. This is the same book.
To jest wciąż ten sam list tego samego autora i w rozdziale 12, wersecie 22 czytamy:
This is the same letter that this author wrote. And here it says in Hebrews chapter 12, verse 22, it says, "But you are come unto Mount Zion and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels, to the general assembly and church of the firstborn which are written in heaven, and to God the judge of all, and to the spirits of just men made perfect."
Lecz podeszliście do góry Syjon i do miasta Boga żywego, do niebiańskiego Jeruzalem i do niezliczonych rzeszy aniołów, na powszechne zebranie, do zgromadzenia pierworodnych, którzy są zapisani w niebie, do Boga sędziego wszystkich, do duchów sprawiedliwych uczynionych doskonałymi.
Here's the same book, the same author, saying that it's your spirit that has been made perfect.
To ten sam list i ten sam autor, który mówi, że to twój duch został uczyniony doskonałym.
So put that back.
with Hebrews chapter 10, verse 14, that those who have believed on Him have been sanctified and perfected forever.
Porównaj ten werset do rozdziału 10, wersetu 14, w którym ci, którzy w Niego uwierzyli, zostali uświęceni i udoskonaleni na zawsze.
Here's the exact wording in Hebrews 10:14.
Przeczytałem ten werset. List do Hebrajczyków 10:14.
For by one offering He hath perfected forever them that are sanctified.
Jedną bowiem ofiarą uczynił doskonałymi na zawsze tych, którzy są uświęceni.
Not perfected you in your body, not perfected you in your soul, your mental, emotional part, but according to Hebrews, it is your spirit that has been made perfect forever.
Nie udoskonaleni w ciele, nie udoskonaleni w duszy, w części mentalnej i emocjonalnej, ale według listu do Hebrajczyków to twój duch został uczyniony doskonałym na zawsze.
It has been forgiven of all sins, not only past sins, but present and even future tense sins.
Zostały mu przebaczone wszystkie grzechy, nie tylko przeszłe grzechy, ale także teraźniejsze, a nawet przyszłe grzechy.
When you got born again, God gave you a brand new spirit that was holy.
Kiedy narodziłeś się na nowo, Bóg dał ci zupełnie nowego ducha, który jest święty.
It was vacuum packed. When you sin, that sin penetrates to your body and to your soul, but it does not penetrate the seal around your spirit.
Został zapakowany próżniowo. Kiedy grzeszysz, ten grzech wnika w twoje ciało i w twoją duszę, ale nie przenika przez pieczęć, która jest wokół twojego ducha.
Your spirit retains righteous and holy. It is as pure as it was the very day that you got born again.
Twój duch nadal jest sprawiedliwy i święty.
Even if you've sinned a bunch since then, you do not lose your holiness and your righteousness, your right standing with God in your spirit.
Jest tak samo czysty jak w dniu, w którym narodziłeś się na nowo. Nawet jeśli od tamtej pory popełniłeś wiele grzechów, nie tracisz swojej świętości i sprawiedliwości.
And since God is a spirit and He's looking at you in the spirit realm, therefore you can come boldly before the throne of grace that you may obtain mercy and find grace to help in a time of need.
A ponieważ Bóg jest duchem, patrzy na ciebie w świecie duchowym, więc możesz z odwagą przyjść przed tron łaski, aby otrzymać miłosierdzie i znaleźć łaskę w czasie potrzeby.
Hebrews chapter 4, verse 16.
List do Hebrajczyków 4:16.
You can come boldly before God if you worship Him in spirit and in truth.
Możesz z odwagą stanąć przed Bogiem, jeśli uwielbiasz Go w duchu i w prawdzie.
If you understand that your sins have been forgiven.
Jeśli rozumiesz, że twoje grzechy zostały przebaczone, nie będziesz zachęcony do grzeszenia, ale jeśli zgrzeszysz, doznasz otuchy.
This doesn't encourage you to sin, but when you do sin, it will encourage you instead of running from God as Adam and Eve did because they were fearful of judgment, fearful of rejection.
Zamiast uciekać od Boga, tak jak Adam i Ewa, którzy bali się sądu i odrzucenia, twoje poczucie strachu przed potępieniem odejdzie.
It will take away your fear of rejection, fear of condemnation. It'll make you run to your Father instead of from your Father.
To sprawi, że zaczniesz biec do Ojca zamiast przed Nim uciekać.
Man, that is huge, what I just said.
To, co teraz powiedziałem, jest wielkie.
And this is the reason that so many people today who are in the religious church and are operating under a wrong understanding of this new covenant, they don't doubt God exists, but they're running from Him because of a sin consciousness.
Z tego powodu tak wiele osób, które znajdują się w religijnym kościele i postępują według niewłaściwego zrozumienia Nowego Przymierza. Ci ludzie nie wątpią, że Bóg istnieje, ale uciekają przed Nim z powodu świadomości grzechu.
They don't know that their sins have been forgiven, past, present, and even future.
Nie wiedzą, że ich grzechy zostały przebaczone, przeszłe, teraźniejsze, a nawet przyszłe.
I'm out of time today, but I'm going to continue this on our program tomorrow.
Dzisiaj kończy mi się czas, ale będę kontynuował nauczanie w kolejnym odcinku.
Please call or write and get these materials on The War is Over.
Proszę zadzwoń lub napisz i zdobądź to nauczanie.
I have CDs, DVDs, a book, and a study guide.
Wojna się skończyła. Mam na ten temat książkę, podręcznik, płytę, CD i DVD.
Our counselor will give you all of this information, and please call or write today.
Nasz lektor poda wszystkie niezbędne informacje, więc proszę napisz do nas lub zadzwoń jeszcze dzisiaj. Książka Wojna się skończyła jest dostępna w języku polskim. Możesz ją zdobyć, dzwoniąc do nas pod numer 42 280 78 67 lub wchodząc na naszą stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep. Znajdziesz tam również więcej nauczań wideo oraz artykułów Andrew, które zachęcą i zbudują Twoją wiarę.
Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.
I would like to encourage you to get this book entitled, The War is Over.
Chciałbym Cię zachęcić, żebyś zdobył książkę pod tytułem Wojna się skończyła.
We have this translated into Polish, and I tell you, this is one of my favorite things to teach on.
Mamy ją w języku polskim. To jeden z moich ulubionych tematów nauczania.
People are confused, and they think that when God came, He came to bring peace between men.
Ludzie mają zamieszanie i myślą, że kiedy Bóg przyszedł, to przyszedł po to, żeby zaprowadzić pokój między ludźmi.
But Jesus said He didn't come to bring peace between men.
Ale Jezus powiedział, że nie przyszedł przynieść pokój między ludźmi, przyszedł zaprowadzić pokój między Bogiem a nami.
He came to bring peace between God and us. The war between God and us is over because Jesus paid the price.
Wojna między Bogiem a nami skończyła się, bo Jezus zapłacił tę cenę.
This is the gospel in a nutshell.
To jest sedno Ewangelii, zapewniam, że będziesz naprawdę błogosławiony.
I tell you, it will really bless you, so check it out. My book entitled, The War is Over.
Sprawdź więc moją książkę Wojna się skończyła i zdobądź swoją kopię już dziś.
Make sure that you get a copy today.
Linia modlitewna dla widzów programu Prawda Ewangelii jest czynna od wtorku do czwartku od godziny 12 do 18:30 z wyjątkiem dni urzędowo wolnych od pracy. Jeśli potrzebujesz, by ktoś zgodził się z Tobą w modlitwie, zadzwoń pod numer 42 280 78 67 lub napisz na info@awmpolska.com.